Siemanko, z tej strony Wafergix, a to są RPG od Kuchni, kanał, na którym powiem wam, z czym to się je. W kolejnym odcinku uczenia się nowych przepisów, a zatem poznawania nowych RPGów, poznawania nowych gier, chciałbym wam powiedzieć bardzo ważną moim zdaniem rzecz. Graj, nie teoretyzuj. I broń Boże, nie mówię tutaj, że nie lubię rozmawiać o teorii RPGów, bo uwielbiam, ale chodzi o to, że najlepiej się rozmawia na przykładach, które się zna, które się ograło. Samo przeczytanie gry bardzo często nie wystarczy, żeby móc ją ocenić, żeby móc powiedzieć, jak to działa, jak to się sprawdza w praktyce. Dlatego polecam granie w gry, a nie tylko ich czytanie. Kiedy tylko mam taką możliwość, staram się próbować nowych gier i cóż, to rzeczywiście często pomaga w zrozumieniu, jak one mają działać, co one mają robić, jaki był zamysł. I teraz pozwolę sobie też na małe uściślenie, tak na dobry początek. Ja wiem, że niektóre gry rzeczywiście bardzo dobrze tłumaczą, jak w nie grać i część z tego, co tutaj mówię, to będzie takie, no w zasadzie ta gra o tym pisała, wystarczyło ją dokładnie przeczytać, ale czasem coś wyłapiemy szybciej, czy lepiej, czy łatwiej, po prostu biorąc grę do ręki, zaczynając prowadzić i trafiając na te poszczególne przypadki, czy to przeszkody, czy problemy, tak jakby już w trakcie takiej żywej sesji. Na pierwszy ogień niech pójdzie Monsterhearts. Akurat druga edycja, która to gra wprowadza bardzo interesującą mechanikę, mechanizm Turn Someone On, czyli podnieć kogoś. I to jest gra o nastolatkach, o nastoletnich potworach w zasadzie. Można grać takimi playbookami jak duch, jak wampir. I te wszystkie playbooki mają jakieś nawiązanie, odniesienie do życia nastolatków. No i okres nastoletni jest też tym momentem, kiedy odkrywamy własną seksualność i ta gra po części o tym właśnie jest i występuje w niej właśnie taki ruch, który służy do tego, który daje nam możliwość wpłynięcia na kogoś poprzez podniecenie tej osoby. I teraz ta gra ma bardzo dużo wątków queerowych i po to, żeby nie ograniczać możliwości graczom, żeby mogli jak najczęściej używać tego typu ruchów przeciwko innym postaciom, innym postaciom graczy, innym postaciom niezależnym, No to właśnie gra zakłada, czy wprowadza, że postaci w tym wieku dopiero odkrywają swoją seksualność i jeszcze nie wiadomo, co je podnieci. Czy będzie to kolega z ławki obok, czy będzie to koleżanka z kółka bibliotecznego, cokolwiek. Tak czy inaczej, ten ruch jest pomyślany tak, że nie jest zależny od płci, co można oczywiście przeczytać w trakcie podręcznika, ale warto zwrócić na to uwagę, bo to zmienia całkiem, bo to w pewien sposób wpływa na rozgrywkę i jest to coś, czemu warto dać szansę. Chociaż w sensie warto spróbować zagrać w tę grę, chociaż właśnie po to, żeby zobaczyć, jak zmienia się dynamika, kiedy to właśnie kiedy zamiast ruchu znanego ze świata apokalipsy uwiedź kogoś lub zmanipuluj, nagle okazuje się, że te emocje nastolatków są inne, ich reakcje są inne. I co jest też ważne, ta gra oddaje tak naprawdę dużą decyzyjność tej drugiej stronie, tej drugiej osobie. Przy czym ta decyzyjność jest nadal taka bardzo, bardzo nastoletnia, bardzo taka szczenięca jest ta miłość, taka... No jest to ciekawe, na pewno super ciekawe doświadczenie. Także polecam zagrać, zanim wyda się werdykt. I nie chcę wywoływać z imienia, przepraszam w ogóle, że o tym mówię, ale słuchałem kiedyś recenzji Monster Heartsów prowadzonej przez dwie osoby, które zdaje się nie do końca jeszcze miały przyjemność zagrać i nie do końca chyba były zainteresowane tą grą. Możliwe też, że nie jestem pewien znajomości nurtu PBTA i Powered by the Apocalypse, z którego to nurtu ta gra się wywodzi, ponieważ padały tam bardzo różne dziwne spekulacje. Nie jestem pewien, czy omawiana była druga edycja, czy pierwsza, bo nie znalazłem ruchu, który był tam, którego omówienie najbardziej mnie zaskoczyło. Mianowicie była tam kwestia, że w którymś z ruchów rzekomo, bo nie mogłem tego teraz znaleźć, było poruszone, było sformułowanie zapytaj gracza, co zwykle w grach z nurtu PBTA oznacza, że możesz zapytać gracza o coś, co dotyczy jego postaci, on musi odpowiedzieć szczerze i to jest to, co nasza postać odczytała, tak jakby z mowy ciała, czy tam jakichś szczegółów odnośnie postaci tego drugiego gracza. Natomiast tam pojawiły się jakieś takie dziwne dywagacje, czy to znaczy, że można zadawać innym graczom jakieś intymne pytania i się czegoś o nich dowiadywać? No Nie, to nie o to chodziło. Nie w tej grze przynajmniej. Bo ja popełniłem grę, w której tak się robi. Ale nieważne. A zatem warto zagrać i dać szansę, jak to wygląda w praktyce, bo czasem takie mechanizmy super się wyjaśniają same podczas gry. Jak niedawno słucham sobie od jakiegoś czasu takich serii konsultacyjnych Rona Edwardsa z twórcami gier fabularnych, on bardzo często, kiedy konsultuje, mówi wręcz, rozegrajmy jakąś sytuację, zobaczmy, jak to działa, zagrajmy jakąś sesję, przejdźmy przez tworzenie postaci. On bardzo ceni sobie te praktyczne zobaczenie, jak coś działa, jak coś ma działać, dopytuje i porównuje z grami, które już zna. I to jest moim zdaniem bardzo dobre podejście. Zdarzają się też gry, które dają, że proponują jakiś sposób rozgrywki dość niecodzienny, nieoczywisty, taki, że czytając zastanawiamy się, jak to w zasadzie działa, jak to będzie wyglądało przy stole, czy to nam się spodoba, czy się nie spodoba. Tak jest inne od tego, w co do tej pory graliśmy. Dla mnie taką grą było na przykład Polaris: Chivalric Tragedy at the Utmost North Bena Limana, w której to grze zamiast taką podstawową mechaniką rozwiązywania konfliktów były frazy. Generalne frazy i frazy konfliktu. Frazy generalne zarządzały sesją, frazy konfliktu zarządzały konfliktem. I dopóki tego nie spróbowaliśmy na sesji, to brzmiało to no niekoniecznie w moim guście. Wiecie, ja kiedyś lubiłem takie symulacyjne mechaniki, gdzie... Ach, dobra, popadłem znowu w jakieś uproszczenia. Lubiłem mechaniki, które były skomplikowane, dawały dużo możliwości i tak dalej, i tak dalej. A ten Polaris to była taka gra, w której w zasadzie postać jest złożona z bodajże dwóch czy trzech atrybutów, ma te frazy, ma jakieś tam swoje aspekty i tyle. I te frazy super się sprawdziły. One naprawdę to jest jedna z gier, które lepiej wspierają narratywizm, w jakie miałem przyjemność grać. Bardzo fajnie nam się sprawdziła. Ona jest taka do pewnego stopnia to jest jedna z tych gier GM-full, ponieważ zmieniając się turami, w danej turze ja prowadzę swojego protagonistę, gracz naprzeciwko mnie jest moim antagonistą, a gracze po bokach są sędziami.
Kiedy tura przechodzi i tak dalej do kolejnej osoby, to znowu ta osoba jest protagonistą, osoba naprzeciwko jest antagonistą, osoby po bokach sędziami. Niesamowita dynamika, ciekawa właśnie rotacja prowadzenia tej roli, wprowadzania problemów, konfliktów, odgrywania NPC-ów, bohaterów niezależnych. No i te frazy konfliktu, które działają tak, że ja mówię, co moja postać zrobiła, a ktoś mi, a jeżeli to komuś nie pasuje, to odpowiada, to znaczy mojemu antagoniście nie pasuje, to odpowiada, ale tylko jeśli sam, na przykład ja mówię, no i wtedy wbiłem mu miecz w serce. Na co on odpowiada, mój antagonista, ale tylko jeśli on wbił nóż w twoje. No to ja wtedy mówię, a nie, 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 żądasz zbyt wiele. I mówię, że na przykład jestem doskonałym szermierzem, nie dałbym się tak trafić, spalam swój aspekt, a on musi zmienić swoją propozycję. A więc mi odpowiada na przykład, ale tylko jeśli wyszepczę ci, że wcześniej, no nie wiem, co on mógł tam zrobić, zabił twoją siostrę i tak dalej, i tak dalej. I jest taka niesamowita negocjacja i to jest coś, co ciężko sobie czasem wyobrazić, ciężko się w ogóle, trzeba się, na początku, kiedy czytałem cokolwiek o tej grze, to miałem problem, żeby sobie w ogóle wyobrazić, jak to ma działać przy stole. Potem miałem problem, jak ją przeczytałem, się zastanawiałem, czy ja dam radę w ogóle coś takiego wymyślać na poczekaniu, czy rzeczywiście damy radę z taką płynną narracją, jak to zadziała, czy to mi się spodoba. No, szczególnie to, co mi się spodoba. A gra spodobała mi się strasznie. O, kiedyś na pewno jeszcze raz w nią zagram, bo była świetna. Naprawdę kawał dobrej gry. Jeżeli nie lubicie za często turlać, jeżeli lubicie, jak historia tworzy się, jak tak jakby jesteśmy w tej fikcji i opowiadamy coś sobie bardziej niż rzucamy tymi kośćmi, niż skupiamy się na jakichś kartach postaci, to myślę, że Polaris mógłbym wam polecić z czystym sercem i działa dla mnie świetnie. I też super ciężko mi było te aspekty tej gry tak jakby ugryźć, nie zagrawszy w nią, nie zobaczywszy, jak to działa w biegu, w trakcie, w rozgrywce. Mamy też wreszcie gry, które są, no właśnie, mają pewną jakąś taką komplikację, albo pomysł, albo Po prostu jest to nasza pierwsza gra inna niż ten mainstream, niż te gry głównego nurtu, niż te gry tradycyjne. I dla mnie taką pierwszą grą, która była dla mnie takim przebudzeniem, trochę jak kubeł zimnej wody, były Psy w winnicy Vincenta Bakera, Dogs in the Vineyard. Gra, która raz, że wprowadza taką ciekawą dynamikę, bo tam gra się trochę niczym w pokera. Jest tam naprzemienne podbijanie i sprawdzanie. W ogóle to jest gra, w której na początku rzuca się swoją pulą kości, a potem te kości wystawia, samemu decydując, jakie wyniki bierze się do przodu, a zatem jest to ten ciekawy przykład gry z fortuną na początku. Czym jest fortuna, karma i drama, to odsyłam do innych filmików. Natomiast jest to ciekawa gra pod tym względem. I to mnie najbardziej chyba zainteresowało, kiedy ją pierwszy raz czytałem, ale zupełnie pominąłem to, że ją się w ogóle zupełnie inaczej prowadzi i przygotowuje, w związku z czym moje pierwsze spotkanie z psami w winnicy było super niesatysfakcjonujące, ponieważ ja poprowadziłem taki standardowy scenariusz, w którym jest jakiś główny złol przygody, ktoś, kto widać, że jest tym antagonistą, kto widać, że jest tym przeciwnikiem. Gracze bardzo szybko sobie i bardzo łatwo sobie z nim poradzili. Nie było w ogóle tego, o czym jest ta gra, czyli tego dylematu, czy chcemy, ile chcemy poświęcić, czy jesteśmy na to gotowi, bo wszystko było super jasne i super czarno-białe. A jak gdybym przeczytał dokładnie rozdział o prowadzeniu, to zorientowałbym się, na czym to polega. I owszem, rozegranie tego pokazało mi, że ta gra jest inna, ale przez to, że nie doczytałem tych szczegółów, że nie skupiłem się na tym, jak ją prowadzić, no to potem miałem właśnie taką sesję, której nie uważam za udaną. W sensie, która nie zrealizowała tej gry, zupełnie jakbym grał w coś innego. Ale zagranie, już samo zagranie, pozwoliło mi wyciągnąć pewne wnioski. Na przykład, że chociażby ten wniosek, że to nie jest gra dla graczy, którzy nie lubią kombinować z liczbami, z wystawianiem tych kości, nie lubią takich właśnie tego sprawdzania, podbijania, nie lubią rzucać dużymi pulami i potem się zastanawiać, co skąd brać. No, nie jest to też na pewno łatwy temat i gra dla graczy, którzy chcą po prostu właśnie takich czarno-białych sytuacji i zadań, które będą jasne do do pokonania, rozgryzienia. No właśnie nie, tutaj najlepiej jest, kiedy głównym, nawet nie ma tyle głównego złego, co problem ma brat jednej z postaci, a jego przeciwnikiem w konflikcie jest matka drugiej z postaci i każdy chce, żeby postaci stanęły po jego stronie, każdy ma dobre, przekonujące argumenty, a dzieje się źle. Każdy ma dobrymi chęciami, jest piekło wybrukowane i ta gra trochę o tym jest. No i o tym, co tak naprawdę nie o tym, czy się uda, bo tutaj jest naprawdę dużo, dużo mechanizmów, które pozwalają psom, tytułowym psom, naszym bohaterom, wygrać w konflikcie, tylko że te mechanizmy często powodują jakąś eskalację w przemoc, w walkę, w jakieś ryzyko. Jeśli nie dla nas, to dla tych, z którymi weszliśmy w konflikt. I pytanie tej gry jest właśnie takie, ile jesteśmy w stanie poświęcić. A zatem, czy skoro jednym z antagonistów, czy skoro jedną z postaci, które stanowią problem w danym miasteczku, jest, nie wiem, brat naszej postaci, to czy my jesteśmy gotowi go pobić, żeby on przestał robić to, co robi? Czy my jesteśmy gotowi zacząć do niego strzelać? No właśnie, tego typu pytania. A jeżeli wszystko wiadomo, że jakiś obcy typ w mieście robi coś złego, no to o co tu pytać? Co to za pytanie? Wieszamy i jedziemy dalej. No dobrze. No i ostatni już przykład, gra, w którą grałem nawet na kanale. I to jest Mouse Guard, druga edycja. Bardzo ciekawa gra pod tym względem, że ona daje takie złudne, mylne wrażenie, że to jest... Znaczy, są różne podejścia. Ja to widzę tak. Ta gra trochę wygląda, jakby miała być kierowana do młodszych odbiorców. I być może troszkę jest, ale niektóre elementy tej gry, to co znajdujemy w środku i to jak rozgrywka wygląda, to na pewno nie jest taka totalnie bajkowa, prosta gra dla najmłodszych, ponieważ raz, że mechanizmy są dość skomplikowane. No ja wiem, dzieci są bystre, załapią w mig. Ja miałem trudność, dopiero przy siódmej sesji, z siódmej chyba sesji byłem tak w pełni zadowolony, że wszystko nam zagrało mechanicznie. Więc okej, mechanika jest dość skomplikowana. Dwa, te bajkowe myszki, to one tam w sumie giną, zostają pożarte, rozszarpane.
Walczą z dziką przyrodą, z pogodą, z dzikimi zwierzętami, ze sobą nawzajem. To nie jest takiej chodzimy i zaprzyjaźnijmy się, czy rozwiążmy czyjś kłopot, przynieśmy komuś coś miłego. No, to nie jest gra o tym. To jest w zasadzie jak kiedyś pewien youtuber recenzował tą grę, to użył takiego zwrotu mysi Wietnam. To jest Władca Pierścieni przeniesiony na myszki, gdzie zamiast orków mamy łasice, a zamiast ludzi myszki, sam dół drabiny pokarmowej. O tym, że nie do końca uważam tę grę za skierowaną dla najmłodszych, niech świadczy choćby fakt, ja wiem, czepiam się już tego przykładu, już kilkakrotnie o tym mówiłem, ale w grze jest przecież fragment o tym, jest bestiariusz i no najłagodniejsze są tam różne dzikie zwierzęta, które są strasznymi bestiami z perspektywy myszek, no ale nawet te biedne latające wiewiórki okazuje się, że są wszystkożerne, a ich ulubionym przysmakiem są mysie oseski. I jednym z ich aspektów jest baby mice stealing, tak? Wykradanie małych myszek. Trochę to krypne. No okej, wiem, teraz dzieci gorsze rzeczy oglądają. Mam siostrzeńca, okej, rozumiem. No ale mimo wszystko można tą grę bardzo dokładnie przeczytać. Ale myślę, że jak się w nią gra, to wychodzi, że w tej grze jest ciężko, jest trudno. To jest dość trudna gra nawet dla bohaterów. To nie jest gra, w której bohaterowie łatwo osiągają sukcesy, tylko to jest często gra, w której bohaterowie stają się coraz słabsi, coraz bardziej zmęczeni, chorzy, wściekli, głodni, zmarznięci i tak dalej, i tak dalej. To jest gra, która tak jakby no, ciężko jest w niej, nie powiem. Nasza kampania skończyła się na przykład śmiercią wszystkich bohaterów, utratą części mysich terytorium na korzyść łasic. No, nie powiem, było ciężko. Także gra ta stwarza pewne pozory, może stwarzać pewne pozory na pierwszy rzut oka, ale jak się w nią zagra, to od razu widać, biorąc te mechanizmy, że to nie jest wcale wszystko takie łatwe. Że tutaj nawet przejść jakaś tam podróż zimą, o zimą to już w ogóle, no ale podróż wiosną, kiedy są roztopy, kiedy to wszystkie strumienie pędzą, deszcze padają. No dla myszek to jest niemały problem, niemały wyczyn.
Także to jest gra, która, no, mógłbym powiedzieć, że może łatwo zwieść, ale jak się w nią zagra, to od razu zaczyna się czuć, jakim klimatem ona epatuje, co ona chce osiągnąć. I to będzie chyba ostatni przykładów na dzisiaj. A zatem, jeżeli przeczytacie coś dziwnego, albo po prostu przeczytaliście nową grę, ale wydaje się skomplikowana i pewnie nie wszystko wyłapaliście tak od razu, zagrajcie, nie ma co teoretyzować, zastanawiać się, jak to może działać. Najlepiej zagrać i po prostu przekonać się praktycznie, w praktyce. W sumie mogłem jako przykład dać też Ostrza w mroku, które czyta się i czyta kilkukrotnie i za każdym razem znajduje się jakieś nowe, interesujące szczegóły. Po prostu grajmy i kiedy pojawia się jakaś wątpliwość, sprawdzajmy i wtedy się najczęściej okazuje, że to tak ma być, tu jest coś ciekawego, albo a słuchajcie, gramy, gramy, miało być o miłych myszkach, a okazuje się, że tu jest rzeczywiście wojna, śmierć, problemy. Także polecam praktykować, poznawać nowe gry. Tyle ode mnie. Dzięki, do usłyszenia.